Wszyscy dookoła mówią: zarabiaj więcej, zainwestuj, zbuduj dochód pasywny. I absolutnie nie chcę, żebyś zrozumiał lub zrozumiała mnie źle, bo wszystkie te działania oczywiście są potrzebne w procesie budowania finansowej obfitości. Jednak wszystkie te działania są tylko i wyłącznie skutkiem. Skutkiem naszego podejścia, skutkiem naszego nastawienia, bo zauważ, czy inwestować, czy zarabiać, czy budować dochód pasywny możemy zawsze albo z poczucia wewnętrznego braku, albo z poczucia wewnętrznej obfitości. A od czego zależy poczucie wewnętrznej obfitości lub wewnętrzne poczucie braku? Oczywiście od Twoich przekonań, od Twoich emocji, czyli od tego, co znajduje się w Twoim umyśle. Od dziecka jesteśmy uczeni, że sukces to coś, co trzeba zdobyć. No dokładnie tak, jakby sukces był jakimś medalem, który Ty dostajesz na koniec wyścigu. Prawda jest jednak brutalna. Nie dostajesz tego, czego pragniesz, czy tego, o czym marzysz. Dostajesz dokładnie to, co jest zgodne z tym, kim jesteś. To, co głęboko w sobie wierzysz, że ci się należy, na co czujesz, że zasługujesz. I właśnie tutaj zaczyna się największy problem. Jaki problem? Większość ludzi, większość z nas ma mocno zaniżone poczucie własnej wartości. Jak często słyszę od moich klientów, często nie czują się wystarczająco dobrzy, by na przykład poprosić o podwyżkę. Wewnętrznie nie czują, że są gotowi, by zacząć własny biznes i samemu dyktować warunki. Po prostu nie wierzą, że naprawdę mogą zacząć żyć lepiej. Cześć, ja mam na imię Bartek i pomagam ludziom podnosić poziom wibracji, czyli mówiąc innymi słowy, usuwać z umysłu wszystko to, co nas ogranicza, a w co zdarza nam się uwierzyć. Kiedyś w przeszłości poznałem dwóch braci. Żeby było śmieszniej, byli bliźniakami. Obaj skończyli dokładnie tę samą uczelnię z bardzo podobnymi wynikami. Pracowali więc w tej samej branży. Paradoks polegał na tym, że jeden z nich miał swoją własną firmę, zarabiał fajne pieniądze co miesiąc, mając stałych klientów, podczas gdy drugi, podkreślam, po tej samej uczelni, mając takie samo wykształcenie i doświadczenie, zarabiał zdecydowanie mniej. Dokładnie ułamek kwoty zarobków swojego brata. Zgadnij, co ich różniło. Wcale nie chodziło o inteligencję czy o roztropność i życiową zaradność.
Chodziło o przekonania, o to, co wierzyli na swój temat. Pierwszy z nich, jak zawsze opowiadał, od dawna wierzył w to, że zasługuje w życiu na sukces. Czuł się wartościowy, był pewny siebie. Podczas gdy ten drugi wybrał drogę czekania. Czekania na to, aż ktoś dostrzeże w nim sukces. A teraz ciekawostka naukowa. Doktor Maxwell Maltz, autor psychocybernetyki, mówi jasno. Człowiek nie może funkcjonować w sposób sprzeczny z obrazem samego czy samej siebie, jaki ma w podświadomości. Co to znaczy w praktyce? Ano to, że jeżeli na głębszym poziomie siebie czujesz, wierzysz w to, że jesteś tak zwanym człowiekiem średniakiem, to w życiu będziesz robić wszystko, postępować tak, by tego dowieść, by nie przebić tego sufitu. Często nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale to nikt inny jak my sami sabotujemy nasze własne działania. Podkreślam, ja nie twierdzę, że robisz to ty, decydując o tym, postanawiając, że będziesz sobie podcinać w życiu skrzydła. Ale twoja podświadomość, czyli aż dziewięćdziesiąt pięć procent twojego umysłu, robi wszystko zgodnie z tym głębszym programem w twojej głowie. Na przykład nie wysyłasz C V na fajną ofertę, bo z góry zakładasz, że i tak się do tego nie nadajesz. Nie dzwonisz do klienta, bo spodziewasz się usłyszeć nie. Nie kończysz kolejnego projektu, bo to i tak przecież nic nie da. Głos w twojej głowie podpowiada ci, że to rozsądek, że to oszacowanie twoich szans, ale wiesz co? To nic innego jak program, którego jedynym celem jest zatrzymać cię w miejscu. A teraz? Teraz to ty zrób inaczej i zatrzymaj się w miejscu. Odpowiedz sobie szczerze na to pytanie. Czy faktycznie na tym głębszym poziomie siebie czuję, wierzę, że zasługuję na sukces już teraz, jeszcze zanim go osiągnę? Bo jeśli nie, to pamiętaj, żadne szkolenie, żadna strategia, żadna nowa metoda nie sprawi, że nagle osiągniesz zewnętrzny sukces. Dlaczego? Dlatego, że sukces w świecie zewnętrznym jest zawsze przedłużeniem twojego wewnętrznego poczucia, że na ten sukces zasługujesz. Zanim więc zobaczysz nowe odbicie w swojej rzeczywistości, jak chociażby wyższy stan twojego konta, to najpierw twoje wewnętrzne poczucie wartości potrzebuje mocno pójść do góry. I tak dochodzimy do sedna. Zamiast gonić za zewnętrznymi efektami, zatrzymaj się i zacznij wykonywać wewnętrzną pracę. Zacznij ze swojego umysłu uwalniać i kasować wszystko to, co cię nie wspiera, co zatrzymuje cię w miejscu. Co to jest? Na przykład przekonanie o tym, że nie zasługuję, że nie jestem wystarczająco dobry lub dobra, lub że coś ze mną nie tak. Kiedy już to sobie odpuścisz, czyli mówiąc brzydko, ale odpieprzysz się wewnętrznie od siebie, Zacznij utrwalać nowy obraz. Zacznij pokazywać swojemu umysłowi, jaką osobą chcesz się stać. Pokazuj więc poczucie pewności, poczucie własnej wartości, to, że możesz na sobie polegać. Im bardziej wzrasta twoje wewnętrzne poczucie wartości, im bardziej wewnętrznie czujesz, że możesz na sobie polegać, tym łatwiej jest ci potem w życiu brać na siebie wyższy poziom odpowiedzialności, który najczęściej wiąże się również z wyższym poziomem przychodów. To nie jest kwestia jakiegoś tam magicznego myślenia. To naukowo potwierdzony fakt. Kiedy zmieniasz obraz siebie w twoim umyśle, zaczynasz być bardziej odważny, zaczynasz podejmować nowe działania, a to prowadzi cię do nowych finansowych efektów. Kiedy twoje wewnętrzne ja zaczyna wzrastać, coś się zmienia. Co? Przestajesz na przykład zgadzać się na to, by pracować za grosze, czy dawać się wykorzystywać. Znika ta wewnętrzna blokada, uczucie wewnętrznego oporu, by na przykład poprosić o podwyżkę. Widzisz, często żyjemy w mylnym przekonaniu, że to świat i inni ludzie muszą nas najpierw zaakceptować po to, byśmy my mogli zaakceptować siebie. Ale to działa odwrotnie. To ty najpierw potrzebujesz zaakceptować siebie w pełni, w tu i teraz, a potem w konsekwencji zaczyna cię akceptować cały świat. I to jest właśnie moment, kiedy twój potencjał zarobkowy dosłownie eksploduje. Prawdziwe zarobki zaczynają się więc nie w twoim portfelu czy na twoim bankowym koncie. Twoje zarobki mają swój początek w twoim umyśle, w twojej podświadomości. Bo twoja wewnętrzna rzeczywistość zawsze poprzedza rzeczywistość zewnętrzną. Zamiast więc pytać, co zrobić, by zacząć zarabiać więcej, zacznij zadawać sobie pytanie, kim potrzebuję się stać, by wyższe zarobki były dla mnie czymś naturalnym. Jeśli ten film dał Ci do myślenia, zostaw w komentarzu „zaczynam od środka”. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zacząć wykorzystywać potencjał swojego umysłu do tego, by generował dla Ciebie w życiu prawdziwe miliony, koniecznie zarejestruj się na tym bezpłatnym szkoleniu na żywo.